Tutaj proszę wkładać, bo pieniądze to są najbrudniejsze rzeczy podobno na świecie.
2,50.
2,50?
2,50.
2,50.
Naprawdę.
Jeszcze autograf są.
Dziękuję.
Dzięki. 2,50.
2,50.
Dzięki, miło.
Dzięki.
Proszę cię bardzo. Tak się robi siano.
Proszę bardzo. Cukier wedle uznania, słomeczka. Witam, młody człowieku.
Dzięki bardzo.
Też lemoniada?
Tak, poprosimy jedną.
Dwie mogę zrobić zgazowaną, jedna niegazowana.
Niegazowaną.
Niegazowaną? To trzy niegazowane?
Dwie.
To 30, 20 zł.
Dychę.
No nie mamy.
Nie, nie będę od was 50 zł wyciągnąć.
Nie chcę rozmieniać.
Szanujcie pieniądze.
No przecież szanujemy.
Jest, no dycha zarobiona.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo. Myśmy o tym zapomnieli, a tu.
Ale my przyszliśmy do auta ogólnie.
Teraz mamy poważny pieniądz.
Miętka. Trzeba uderzyć, bo lepszy jest aromat. No widzi pani, pracowało się kiedyś w gastronomii przed tym wydurnianiem się w internecie. Świeżutka, lemoniadka, damy jeszcze lodu, słomeczka dla pań. Proszę bardzo. O, czy ja tyle zarobiłem? No już sprawdźmy. I proszę bardzo. I jak to mówią, do 50.
To będzie 16.